Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Organizatorzy ligi już mocno zacierają ręce. Wiadomo na pewno, że Spartan Cup w kolejnej odsłonie wystartuje i nie powinno być mniej zespołów jak w poprzednich edycjach.
Jesteśmy w połowie zapisów. Zapisy trwają do szóstego września, ale warto się spieszyć, ponieważ liczba miejsc ograniczona. Zależy nam przede wszystkim na zrobieniu dwóch, trzech lig, ale już teraz widać, że dwie będziemy mieć na pewno, trzecia jest w drodze. Jesteśmy dobrej myśli.
Spartan Cup w odróżnieniu od wielu konkurencyjnych lig czy też nawet klubów zawodowych jest mocno obecny w mediach społecznościowych. Strona internetowa to także atrybut organizatorów. Właśnie tam można dowiedzieć się więcej o zbliżających się zmaganiach.
Informacje dotyczące ligi można znaleźć na naszej stronie w w w kropka spartan cup kropka p l, na naszym profilu facebookowym Spartan Cup oraz wszystkie informacje można dostać również na naszym kontakcie mailowym, czyli spartan cup małpa spartan kropka wroc kropka p l.
Już wiadomo, że rywalizacja toczyć się będzie nie tylko o zwycięstwa i punkty. Najlepsi otrzymają upominki i nagrody.
Nagrody będziemy mieli dla najlepszych drużyn Ekstraklasy, pierwszej ligi, docelowo drugiej ligi, dla najlepszych zawodników, najlepszych strzelców, najlepszych bramkarzy. Wielu zawodników będzie wyróżnionych. Również nie tylko ci, którzy wykazują się na boisku, ale dla wszystkich uczestników będziemy mieli wyjścia na mecze ligowe Śląska.
Biorąc udział w lidze, można się poczuć niemal jak zawodowy piłkarz, a to dlatego, że mecze często są rozgrywane przy sztucznym oświetleniu.
Wszystkie spotkania naszej ligi rozgrywamy na boisku na ulicy Krajewskiego dwa. Sztuczna murawa z oświetleniem, zapleczem szatniowym. Jedno z najlepszych miejsc we Wrocławiu do gry w piłkę.
Szczegóły dotyczące ligi na wspomnianej stronie internetowej Spartan Cup.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.